Kurwa, taki czołg, że nie może zawrócić. Taki wynalazek. Tu mamy. O, patrzcie na tą ramę. Jaka porobiona elegancko. Wszystko, kurde, było rozbierane, piaskowane, odnawiane. Zobaczcie, tutaj nawet bak aluminiowy na zamówienie. Wszystko, kurde. Wydech na zamówienie też robiony. Taka locha. No w środku wszystko seria. Tutaj mamy takie progi. Czekajcie, pozamykamy trochę. Takie coś. Tu. Teraz tak, tu mamy też. Patrzcie tutaj. Zawias też, kurde, wszystko modyfikacja, modyfikacja, jeszcze raz modyfikacja. No. Chuje moje dzikie węże. A taka płyta pod silnik, znaczy pod silnik. Taka jakby bardziej pług, kurwa. <laughs> Zderzak też zamówienie.
Taka bestia jak prawie jak z Tango i Casha. Tak to wygląda. Tu z drugiej strony to samo. Tutaj wydech wchodzi. Taki tłusty. Średnica jak cholera. Tutaj zobaczcie też rama, wszystko ładnie wypiaskowane, wy, wymalowane. Tu karoseria była w ogóle ściągana. Wszystko było przerabiane. No. Także tak to. Takie rzeczy. Tu nawet tuleje, nie tuleje, zobaczcie. Wszystko podmienione. Na nowe. Także tak to wygląda. A ty tutaj ten fartuch zmieniałeś z prawej strony? Ten fartuch z prawej strony zmieniałeś? Tutaj ten, ten, czy to taki był? Ten za kołem tutaj. No ten fartuch, co tu jest, to ty go wymieniałeś?
No wszystkie wymieniłem.
Wymieniłeś jednak, nie? Bo kojarzyło mi się, że były płatki, nie?
Nie, one podarte były, wiesz.
No właśnie, no. Dobrze tak. No dlatego tak właśnie widzę. Lacze, zabijacze. Tutaj ten bak jeszcze z drugiej strony widać właśnie też. O, no wszystko. <laughs> No tankować to do pełna to dramat jest. Przy tych cenach dzisiaj to mamy taką, taki koszyk wyprawowy. Ogólnie bardzo droga zabawka ten samochód. No ale co się nie robi, jak się ma pasję, to się dziwaczy takie rzeczy właśnie. No tu wlot tego powietrza. Zobaczymy tutaj. Ciekawostka taka. Czekajcie na chwilę, odłożę kamerę. Silnik od Humvee'ego. Turbo, wszystko na zamówienie. Kanalizacja do, do powietrza. <laughs> Tutaj tu jest filtr, tu zapierdziela tędy, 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 do turbosprężarki i chlub do silnika. Mm. V osiem. Tak. Także też kupa przeróbek. Chłodnica jakaś też taka, kurde, customowa, czy jak to się mówi? Nowa, na zamówienie robiona. Także takie rzeczy. Takie rzeczy właśnie to są. O, tak z góry trochę może wam ogram. No jest kawał przeróby.
Tak. Ile tu mówiłeś, że ma litrów? sześć i pół. Koniów ile? Koniów? sześć i pół litra, dwieście dwadzieścia kunia. Zobaczymy jak pod spodem. Pokażę wam jak to wygląda, bo jest naprawdę, kurde, co pokazywać. Jeśli chodzi o stan techniczny tego pojazdu, patrzcie. Skrzynia biegów, reduktor. Wszystko, ani kropli oleju. Wow. Napędowy. Wszystko porobione. Konserwacja jak należy. Ciężko tam kamerę wsadzić trochę. Może skrócę tego selfie sticka. O, dobra, pójdziemy do przodu. A, tutaj to samo. Sucha, suchutko wszędzie. Silnik suchutki. O. Także tak to wygląda. Nie wiem jak to będzie na nagraniu widać. Trochę chaotycznie może być, bo mówię, nie ma tutaj jak się zmieścić za bardzo. Ale no, taką zabawkę tutaj sobie robimy. Czasami tutaj przyjeżdża taki chłopak. Patrzcie, zaciski, wszystko, wszystko porobione, kurde. Także to tak, tak to wygląda. Całość tutaj. No fajnie, fajnie. Wszystkie tuleje, tuleje powymieniane. Także tak to jest. No z drugiej strony jest podobnie, to nie będę wam pokazywał może. Albo pójdziemy z przodu jeszcze. Chociaż tu jest ta osłona. Teraz tu mamy przedział tylny, proszę ja was. Taka szafa. Tylko, tylko tam na jakieś wyprawy czy coś, to sobie można o, pochować narzędzia. Fajnie pomyślane, się zamyka. Teraz tam nie będę zamykał, bo tam chłopaczek se skręca tą skrzynię. No, to jest tak samo, też zabezpieczonko, cyk. Fuch. No i to się zamyka tak do końca na płasko. Tu narzędzia jakieś można sobie spakować, jakieś tam, tu ma takie, widzicie, liny, nie liny, jakieś lejki, bardzo fajnie pomyślane. Yy, jakieś rękawiczki, jakieś W D czterdzieści, coś tam, takie rzeczy, wiecie, potrzebne gdzieś tam na jakimś terenie biwaku, czy tam gdzie to będzie tam używane. To taka półka jest z pasami, także to, żeby coś spiąć. No ciekawa sprawa taka. Tu zderzaczek też wszystko. Tylni taki, widzicie, można powiedzieć customowy. Także potem nagramy jak to będzie chodzić, bo to kurwa powiem wam, jak on tu wjeżdżał, to mi kurde, choć, choć mam krótkie włosy, to mi do tyłu uciekały. <laughs> <laughs> Także takie te rzeczy, nie? No. No, mówię. Potem wam dogram, jak już to poskłada, jak to wszystko wygląda w tym bagażniku, bo fajnie pomyślane, szczerze mówiąc. No i tutaj se chłopaczek poskładał wszystko. Tak to wygląda. Tu macie wiadomo drzwi, nie? Cyk, otwieracie sobie bagażnik, nie? I tu taka zabudowa właśnie. Tu ma być lodówa, czy coś takiego. Tu macie takie kurde szuflady fajne. O, co pokazywałem wcześniej. I tak to wygląda. Cyk, cyk. Ma jakieś tam swoje, tak jak mówiłem, szpargały. Jakieś kable rozruchowe takie. Takie rzeczy. Także bardzo fajna sprawa. Mnie się bardzo podoba. No i ma chłop wszystko, co potrzeba. A pytałem o bagaże, to mówi, bagażnik jest na dachu, mówi. <laughs> No, no to chuj. Zamykamy. O, i już. I tak to wygląda. I drugie drzwi też się zamyka. I taka fajna sprawa.